Moja firma rzeczywiście znalazła się w czołówce tego raportu Top A I Driven Companies. E, Wykorzystujemy sztuczną inteligencję bardzo szeroko, holistycznie w całej organizacji, zarówno w działach produkcyjnych, sprzedażowych czy customerowych. Nie mamy jednego miejsca, w które e, tą sztuczną inteligencję wdrażamy, po prostu wdrażamy ją tam, gdzie to odnosi i przynosi nam korzyści biznesowe. Ciągle poszukujemy nowych wyzwań, nowych możliwości wykorzystania sztucznej inteligencji u nas w organizacji. E, Poszukujemy zarówno miejsc w samej organizacji, jak i też nowych technologii, które moglibyśmy zaadoptować e, u siebie. E, Chcemy jak najbardziej oczywiście poprawiać efektywność, optymalizować nasze, e, nasze zasoby, nasze koszty, ale też dawać naszym klientom jak najlepszej jakości rozwiązania i usługi. Rzeczywiście polskie firmy stoją przed wieloma wyzwaniami związanymi z tym, z tą transformacją dotyczącą sztucznej inteligencji. Jednym z nich, takim chyba kluczowym, jest e, pewna bariera wejścia e, w ten świat. E, Po to dlatego e, są też takie firmy jak WeNet, e, kt- gdzie my jesteśmy partnerem dla małych, średnich przedsiębiorstw do tego, żeby w ten świat nowej technologii, świat sztucznej inteligencji e, wejść i poprowadzić wspólnie e, naszych klientów e, przez tę transformację. E, Takie konferencje na pewno są potrzebne. Oczywiście one skupiają i zrzeszają wiele osób, e, które szerzą ten kaganek oświaty, e, poszerzają nasze horyzonty i dają taki impuls też e, do działania dla firm takich jak moja, dla WeNet Group.